Moi drodzy, będę dzisiaj robił potężnego smash burgera, który będzie miał sos pieprzowy, sos serowy, będzie miał do tego jeszcze konfiturę z cebuli. Będzie naprawdę, naprawdę, naprawdę pyszny. Nazywam się Marcin Kuc, Jaja w kuchni i jesteśmy na kanale Kolera. A ja jestem w Pięciu Dębach, w Supraślu. Jest tu pięknie. Do burgerów potrzebuję wołowego mięsa mielonego. Bułkę, najlepiej bułkę brioche, czyli bułkę maślaną, ona idealnie się nadaje do burgera. Do sosu pieprzowo-serowego potrzebuję pieprzu czarnego ziarnistego, masła, mąki, mleka i serów. Ja mam 5 serów: cheddar, mimolette, provolone, parmigiano reggiano oraz gorgonzola. Do konfitury z cebuli potrzebuję czerwonej cebuli, octu balsamicznego i miodu. Do tego wszystkiego potrzebuję oczywiście soli, no i przyda się troszeczkę jeszcze czosnku. Zaczynam od sosu pieprzowo-serowego. Podpalam gaz na piątym palniku i ustawiam tutaj rondelek. Do rondelka na początek wrzucam czarny pieprz. Jest go całkiem sporo. Będę go teraz prażył. Następnie wrzucę do moździerza i utłukę. Zaczynam od tarcia sera. Najpierw parmigiano. Później leci mimolecik. <laughs> Teraz cheddar. Jak widzicie, kolory są bardzo różne. Te bardziej miękkie sery, czyli provolone i gorgonzole pokroję. One i tak się stopią w sosie. Pieprz się uprażył. Następnie przetransportuję go tutaj do moździerza, a tutaj wlewam odrobinę oleju. O tak. I wrzucam masło. Moi drodzy, dlaczego zrobiłem to w ten sposób? Olej pozwala masłu się nie spalić, ale to masło jest teraz brązowe, więc będziemy mieli pieprzowo-serowy sos na beurre noisette, czyli na palonym maśle. Bardzo fancy, a bardzo prosto. Tak właśnie robimy to na tym kanale. I moi drodzy, teraz wsypuję tutaj odrobinę mąki i mieszam, żeby zrobiła się, uwaga, zasmażka. Jeszcze odrobina mąki. Kiedy zasmażka będzie gotowa? Kiedy przestanie być wyczuwalny zapach i smak mąki w tym sosie. Tutaj mogę trochę zmniejszyć gaz. Na chwilę to zostawię i idę do pieprzu.
Teraz wsypuję pieprz do tej fantastycznej zasmażki. I co idzie tam dalej? 2% mleko? Nie, 3,2. 2% mleko to ściema. I cały czas mieszając, rozprowadzam mleko w masełku z dodatkiem mąki. I teraz gwóźdź programu, wszystkie sery lądują w garnku i będą się topić. O. Niam, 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 niam. Ale miałem świetny pomysł z tymi wszystkimi serami. Ok, zdejmę troszeczkę z ognia. O. A to będzie dobre. Tak serowego sosu jeszcze nie jedliście. Tu jest 5 serów. Aż się zaśliniłem. Palone masło, oliwa i młotkowany, prażony czarny pieprz. Czas na konfiturę z czerwonej cebuli. Żeby ją zrobić, odpalam grilla. Odpalam przede wszystkim go pod płytą. Zamykam, żeby się nagrzał. I zaczynam kroić czerwoną cebulę. Skroję w cienkie plasterki. Skroiłem 4 średniej wielkości cebule. Rozgrzałem płytę. Teraz ściągam temperaturę na minimum. Dodaję olej. I to jest bardzo ważne. Nie używamy masła do konfitury z cebuli, dlatego że ono, jak się robi twarde, to cała konfitura na zimno nie smakuje dobrze. A ona na zimno też ma być dobra. Uwaga, uwaga. Czyż to nie wygląda pięknie? Czyż to nie wygląda fantastycznie? Pamiętajcie, żeby dużo mieszać i nie mieć zbyt wysokiej temperatury, bo nie chcecie tego przypalić, a za chwilę jak dodamy miód, to przypalić będzie to bardzo, bardzo łatwo. Biorę niewiele ponad łyżkę, <laughs> jak zresztą widać, i wrzucam na płytę, a temperatura zrobi swoje. I teraz naprawdę trzeba będzie uważać, żeby ten miodek się nie spalił. Teraz ocet balsamiczny. Nie sztachnijcie się nim, bo możecie się sztachnąć tak, że was zakręci bardziej niż wasabi. I teraz trzeba to wszystko wymieszać. No i co? Zamknąć, doglądać co minutę, pomieszać. Oddaję głos do studia. Konfitura jest już gotowa, więc biorę słoiczek. To jest ważne, bo taką konfiturę możecie sobie po prostu trzymać w lodówce, nie zużywać jej całej. O! Cyk!
Hehehe. Proszę bardzo. Nawet można nakleić serduszko i dać to w prezencie komuś. Patrz! Jesteś tym, co jesz. Jesteś dla mnie jak cebula. Mam tutaj mniej więcej 100 gramów mięsa wołowego mielonego. Co z nim zrobię? Dlaczego jest w kulce? Pewnie macie wiele pytań na ten temat, ale jest to smash burger. Nie trzeba mówić, że to jest jakiś trend, ale można. Płyta jest rozgrzana. Dodaję też drugą kuleczkę, ale kładę je daleko od siebie. Dlaczego? Bo będę teraz używał papieru do pieczenia i takiej oto praski. I rozgniatam to mięso całą siłą. Tak jest. I drugą kuleczkę również. Dzięki czemu będziemy mieli piękną karmelizację. I teraz do tego sól. No i nasz cudowny, młotkowany, prażony czarny pieprz. Zamykam i zostawiam. I teraz przewrócę nasze kotleciki. Jeszcze przycisnę. Tak jest. Mięso jest już prawie gotowe, więc wrzucam bułeczkę. Zamykam i czekam mniej więcej minutę. Ściągam bułę. O, piękna karmelizacja. I trochę sosu najpierw na bułkę. Pamiętajcie, żeby po ranciku poszedł. O tak. Na sos idzie sałata. Teraz mięsko. O, tak jest. No i to mi się podoba. Oczywiście sosik serowy, bo ten sosik tutaj gra w zasadzie główną rolę. Teraz drugim kotletem przykrywam, przyciskam, sos wypływa. O, ale czad. Do tego piękne polskie pomidorki w sezonie i konfitura z czerwonej cebuli na samą górę. O tak. Taki smash burger jest pyszny. Tak pyszny, że aż osy chcą nas zeżreć razem z nim. Jedzcie takie pyszności razem z nami, kliknijcie subskrybuj i dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego z naszych filmów. Smacznego!